Siemanko, z tej strony Krayodax i witam was w kolejnym odcinku ze zwykłego survivalu. Dokładnie tak. I w dzisiejszym odcinku zawalczymy sobie z Witherem. Dokładnie tak. I właśnie, jak widzicie tutaj już za mną udało mi się zdobyć trzecią główkę. Co prawda ją bardzo, bardzo długo mm, dosyć zdobywałem, ale mamy już te tutaj trzy główki i zawalczymy sobie z tym Witherem dzisiaj. Właśnie. Teraz zrobimy sobie może kill-off, bo już ten mamy na wykończeniu i zawalczymy w, z nim w taki sposób, żeby właściwie z nim nie, nie walczyć. Mam nadzieję, że to się uda. Wiem, jak to zrobić, aczkolwiek to y, też nie zależy ode mnie. Dobra, już nie będziemy enchantowali tego kilofka. Mm, dobra, mamy ten kilofek i jak widzicie mam trzydziesty trzeci level i na tych szkieletach tyle naekspiłem i na tych blazach kilka też zabiłem i w ogóle mm, mi się zresetowały achievementy wszystkie tutaj i zresetowały się statystyki. Mm, nie wiem, czego to jest wina to, to, tak naprawdę, aczkolwiek podejrzewam, że to może dlatego, że miałem jakiś tam zanik prądu i po prostu, wiecie, byłem w grze i miałem zanik prądu i mi się cały komputer wyłączył i może dlatego, nie wiem. No dobra, w każdym razie jeszcze pewnie się zapytacie, dlaczego są tutaj te piecyki. Te piecyki są mm, tutaj, bo przepalałem cobblestone'a, nawet nie, musi, nie zwracajcie na nie uwagi po prostu. A cobblestone'a przepalałem, żeby mieć czystego stone'a i zrobić półpłytki, z których buduję tą ścieżkę do naszej świątyni. Mogę wam kawałek jej pokazać, więcej wam nie pokażę. Jeszcze jest nieskończona, mam mniej więcej jedną trzecią, więc pod tym odcinkiem wam jeszcze nie podepnę, nie podepnę tego timelapsika na niepublicznym, ale myślę, że już pod następnym się uda. No dobra, i czy coś jeszcze tutaj potrzebujemy? Naprawimy może sobie zbroję i zrobimy nowe spodnie, tak w razie czego. Diaksy ja mam, diaksy mam, jak widzicie, jest ich tutaj sporo. No tak, wykopałem je już jakiś czas temu, <laughs> wykopałem w sumie dość dużo diamentów. Czasami tak mam, tak, że po prostu sobie idę do kopalni i chcę iść pokopać, więc kopię sobie na przykład godzinkę, dwie, trzy, nie, czterech się nie opłaca. O. Dobra, trzy levele, proszę bardzo.
Cze to się już nie opłaca, bo mamy na tym słaby enchant. Naprawdę ja tutaj nie mam nigdzie... Kurczę, to dziwne, że nie mam nigdzie tutaj craftinga. Muszę przenieść gdzieś. No oczywiście wyliczyłem o jeden diament za mało. Dobra. Mhm. Mamy akurat fajnie, mamy trzydziesty level. Fajnie, że wbiłem yy, ten tu poziom. No dobra, więc wejdźmy sobie tak, zróbmy pyk. Zróbmy nowe, wiecie co, właśnie tak pomyślałem, że w razie czego możemy zrobić te nowe, bo w razie jakby ten trik nie wyszedł, że prawie nie walczymy z tym Witherem, yy, no to byśmy musimy mieć jakieś zabezpieczenie, nie? No dobra, wejdźmy, zobaczmy, co tutaj yy, nam wejdzie. Fire Protection, Unbreaking. No dobra, niech będzie sobie to Fire Protection, no. No i widzicie, o tym mówiłem, że mi się zresetowały wszystkie achievementy, bo ja już, ja już miałem ten achievement. Yy, dobra, załóżmy sobie to. Wolałem protection, wolałbym protection, no ale już niech będzie. Dobra, Soul Sand mamy, kilofy mamy. Weźmy sobie teraz tutaj nasze piękne tutaj, no znaczy nie wiem, czy piękne, ale ryle, nasze, nasze czaski, czaski, caski, tak na pewno, czaszki. Mm, dobra, mamy trzy Wither Skeleton Skull. I to jest bardzo dobra informacja. Mm, dobra, więc wchodzimy do Netheru i myk. W ogóle mam nadzieję, że... W sensie nie, nie, że mam nadzieję, ale być może zrobimy jeszcze jeden odcinek z zabijania Withera. Postaram się pozbierać jeszcze kolejne trzy główki. E, tak, i zabijemy go może na zewnątrz, w sensie nie w, nie, nie w netherze, tylko na zewnątrz właśnie. E, czyli mm, na, no na normalnym świecie, na Overland, Overland czy tam Overworld, World, e, jak to tam się nazywa? Mm, nie wiem dokładnie, no bo tutaj to jest taki sposób troszkę, wiecie, taki, że nie będziemy się tak naprawdę z nim bili, chyba że coś mm, nie wyjdzie mi tak jak po mojej myśli, szczerze mówiąc, to wtedy pewnie będziemy musieli się z nim bić. Niestety nie mamy tego enchantu Smite, on się chyba nazywa, który właśnie e, jest na Withera. Mm, dobry. No ale myślę, że damy radę, tak? Chcę teraz znaleźć tu jakieś wyjście. Już chodziłem... O, gdzieś może tutaj jest to wyjście. Nie, chcę znaleźć, wiecie, wyjście na powierzchnię, żeby po prostu yy, móc poszukać sobie gdzieś właśnie. O, to ja zamurowałem, jakby co.
O, żeby móc poszukać sobie miejsca, w którym będziemy mogli zrobić tego Withera. Czyli miejsca dokładnie trzy na trzy kratki. Mm, dobra, niestety chyba jesteśmy dość, dość nisko, ponieważ nasz portal był nisko, więc będziemy musieli się wkopać do góry troszkę. Yy, ale mamy szybki kilofek. W sensie w nether, netherrack się niszczy szybko, nawet ręką, mm, szczerze mówiąc. Ale dobra. Więc myślę, że teraz możemy zrobić króciutkiego, szybciutkiego timelapsika, jak ja dojdę do bedrocka i widzimy się już tam na miejscu. No dobra, więc jak widzicie, znalazłem tu ida chyba, myślę, że dobre miejsce do odpalenia tego Withera, bo mniej więcej mamy tak, jak tu jest wymagane. Dobra. Więc teraz spróbujemy go odpalić. Nie wiem, czy to jest dobre miejsce. Najwyżej będziemy musieli z nim walczyć, czy coś. Yy, tak, jakby to tu wykonać? Może jakoś spróbujemy. Tak. O, coś takiego. I dobra, czy jesteście gotowi? Dobra, odpalamy go. Chociaż teraz chyba się nie odpali, ale spróbujemy. Jest! Odpalony. I co? Dobrze się zrespił? W miarę chyba dobrze. Dobra, wybucha. Uwaga. Wow. O Jezu, jakie głośne. Przepraszam, już przyciszam. Strasznie głośne to. Tak, udało się! Dobrze, on ginie! Udało się, dobrze, no więc teraz... O nie, wydostał się. O, najgorzej. O nie, wy wydostał się. To nie, jednak to, to nie działa tak, jak myślałem. Przeliczyłem się. Dobra. Kurde, zginę zaraz.
Nie, ginę, dobra. Okej, zginąłem, dobra. Mm, nieważne. <laughs> Wiecie co? Ja y, miałem save'a poprzedniego. Yy, w sensie przed tym zrobiłem save'a i po prostu znalazłem złe, złe miejsce, a nie byłem przygotowany do walki tak po prostu, więc yy, wiecie co, ja znajdę jednak lepsze miejsce, wgram tego save'a i widzimy się już za chwileczkę, jak już będę miał raczej yy, to miejsce odpowiednie, więc już raczej nie będę robił timelapse, tylko znajdę odpowiednie miejsce i będzie już gites. No dobra, wiecie co, jednak e, teraz tak w sumie wpadłem na taki szybki pomysł, że moglibyśmy w sumie mm, sprawdzić, e, jak, czy nam by weszło może smite na miecz. E, na razie tylko ulepszyłem tą klatę, jeszcze nie robiłem sobie mm, tych tutaj, e, no, no jak to się tutaj nazywa, e, kurczę, no spodni właśnie diamentowych, więc zobaczymy, co my tutaj mamy. Sharpness trzy... Smite trzy, o, dobra, to fajnie, to robimy diamentowy miecz i będzie chociaż trochę lepiej. Na ten moment nie, urucha- nie uruchamiałem tak kamerki, ale um, zaraz po cięciu, jak tutaj zrobimy sobie, y, to będzie na pewno. Dobra, weźmy sobie, co ja chciałem, kurczę, już, dobra, diaksy, tak, jeden, dwa. Y, weźmy sobie tutaj, zróbmy troszkę tych patyków. O, weźmy sobie deski, myk, myk, tu sobie zrobimy pochodni więcej, zrobimy sobie mieczyk także. Yy, i mam nadzieję, że właśnie ten fa fajnie, że ten Smite trzy akurat nam się trafił, yy, więc nie opłaca się enchantować, jak widzicie, tych spodni, bo wtedy chyba nam ten Smite zniknie z miecza. Yy, dobra, wkładamy to tu i Smite dwa tu jest teraz. No dobra, już niech będzie Smite dwa. Mm. O, Smite dwa może sobie być. Mm. No dobra, zawsze chyba lepiej niż, niż, niż po prostu jakiś, no nie wiem, lepiej mi się wydaje to jest na Withera. Mm, dobra. Weźmy to. Okej, i tyle chciałem wam tylko powiedzieć. W sumie, że może na, tak wpadłem na taki szybki pomysł i teraz robimy cięcie i widzimy się e, już na mm, miejscu, gdzie odpalimy tego Withera. Więc mam nadzieję, że teraz już nam się uda wszystko tu odpalić ładnie, w odpowiednim <laughs> miejscu mi się to uda zrobić. E, tego miecza, który mieli, który mamy, taki główny miecz, powiedzmy, mm, Dobra, e, który mieliśmy, to też boję się używać, bo on ma knockback i boję się, że z tego obsydianu, yy, boże, z bedrocka się jakoś ten wymsknie magicznie, bo go wybijemy na przykład jakoś z knockbackiem. Dobra, w każdym bądź razie ja się przygotuję tutaj jeszcze i widzimy się już na miejscu. No dobra, jak widzicie, znalazłem już odpowiednie miejsce. jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, no, no trzy na trzy na trzy. Odpowiednie miejsce. Tu jest y, środek tego miejsca. Mniej więcej, czekajcie, bo tu jest mm, jeden, dwa, trzy. Tu jest środek, przepraszam. Niestety zużyłem cały kilof. Mm, tak, jest na pewno trzy na trzy, wolę sprawdzić, bo jeden, dwa, trzy. Tu jest, jeden, dwa, trzy, jest, jeden, dwa, trzy, jest. Dobra, jest trzy na trzy. Uff, dobra. Mm, teraz musimy tutaj troszkę y, podwyższyć, ale naprawdę wiecie, ile ja terenu tutaj wykopałem. Ojejku, masakra. Dobra, musimy tu podwyższyć mniej więcej chyba o tyle. Mm, tak. I od razu będę musiał przyciszyć dźwięki gry, ponieważ Wither jest strasznie, strasznie głośny. Nie mam kilofa, no dobra, ale netherrack się i tak szybko niszczy ręką. Dobra. I w tym oto miejscu stawiamy naszego Withera. Dobra, więc bierzemy sobie nasz tutaj piasek dusz. Dokładnie tak to się nazywa. Bierzemy myk, myk. I tu mamy problem, ale... Ale... O kurcze. No musimy zbudować w drugą stronę. Myk, myk, myk. I proszę, żeby to zadziałało już. Uwaga. Dobrze. Chyba zadziała, chyba zadziała. Oby. Dobra, ładuje się. I... Wybucha. Dobra, ginie. Mm, przyciszymy sobie oczywiście dźwięki, ponieważ jest on strasznie głośny. Ginie! Dobrze, działa to! To jest mój miecz ze Smite? Tak. Pomagamy mu troszkę. Pyk, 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 pyk. Tak, dobrze, nie może się wydostać. Udało się. O, ładuje się znowu.
Proszę bardzo, myk, myk. Jeżeli pod tym... O, udało się! Zabiłem go! Tak jest! Nether Star! Dokładnie tak, mamy to! Mamy Nether Star, możemy zrobić beacon! Hurra! Uff, ale się natrudziłem, żeby to w końcu zdobyć. Mamy to, dobra. Mm, tak, i chciałem powiedzieć, że jeżeli pod tym odcinkiem będzie powiedzmy pięć łapek w górę, to wtedy zrobimy jeszcze walkę z Witherem, ale na zewnątrz, na normalnym, otwartym terenie, yy, żebyśmy musieli z nim faktycznie powalczyć, a nie, że tylko go sobie tutaj w bedrocku zaklinujemy. Yy, dobra, ale cieszę się, kurczę, naprawdę, to jest w ogóle chyba pierwszy raz na survivalu jakimkolwiek walczyłem z Witherem, naprawdę, bo tak chyba raczej nigdy raczej tego nie robiłem, bo jakoś nie czułem potrzeby, a teraz już kurczę, mamy to, mamy to, mamy Nether Star. Dokładnie tak, jestem mega zadowolony, aczkolwiek mamy jeden problem, ponieważ jest... Nie wiem, gdzie jest portal. Więc robimy cięcie, ja znajdę portal i wtedy spotkamy się już. No, przy portalu, nie? Dobra. Ale się mega cieszę, mega się naprawdę cieszę, że yy, tutaj się udało tego Withera zabić. I właśnie jak będzie pięć łapek w górę, to wtedy zrobimy walkę z Witherem na otwartym świecie. E, oczywiście nie od razu, no bo te główki się nie zbiera tak <laughs> w pięć minut, nie? Mm, też mi się już teraz nie będzie chciało, bo teraz zbierałem tą jedną główkę, ojej. Dobra, więc widzimy się już przy portalu. No dobrze, jesteśmy przy portalu, pyk, teleportujemy się, wow, ale kurczę, mamy Nether Star. Naprawdę, jestem mega zadowolony. Uff, na szczęście zrespiliśmy się w domu, bo czasami jest jakiś taki bug, nie wiem, że jestem poza domem. Mm, dobra, pójdźmy szybko spać i zróbmy jeszcze naszego bacona, beacona, czy jak to tam ludzie na to mówią. Beacon, po prostu beacon, beacon block, nasz kurczę, piękny beacon block będzie. Niestety nie znam procedury craftowania tego, aczkolwiek myślę, że dam radę z tej książeczki jakoś e, to zrobić. Dobra, wejdźmy sobie, zejdźmy tu szybko na dół. Wow, ale jestem podekscytowany, naprawdę, kurczę. Pierwszy raz mam tego, będę miał beacona tak naprawdę na survivalu. Mm, gdzie my tu mamy ten beacon block? E, musi gdzieś być, bo widziałem, że się odblokowała procedura craftowa. Jest, beacon. Obsydian, na szczęście mam. Dobra. Odkładamy netherracka. Tutaj, pyk, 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 pyk.
O, myk. Proszę bardzo. Tutaj jest cały netherrack ro- odłożony. Weźmy sobie obsydian. Gdzie ja odłożyłem obsydian? Pamiętam, że miałem. Dobra, mam, okej. Mm, I szkło. Szkła też powinniśmy mieć. Yy, jakieś. Dobra, mamy na szczęście. Uff. Dobra, chyba tyle starczy. I budujemy nasz beacon block. Wow. Myk. I nether star. Tak, mamy beacon. Proszę bardzo, proszę bardzo. Super, mamy beacon. Okej, fajnie, kurczę, dobra. Mm, naprawdę mega. Bardzo, bardzo się cieszę. Ja myślę, żeby ten beacon umieścić gdzieś na dole. Mm, w sensie tam, o. Jeszcze musimy zrobić bloki oczywiście żelaza i uruchomić nasz beacon. Nie wiem, czy zrobimy to w dzisiejszym odcinku już, ponieważ już i tak dzisiaj dość sporo emocji i dużo zrobiliśmy. E, dobra, nie wiem dokładnie, gdzie ten beacon możemy umieścić. Może niech będzie sobie... Czekajcie, żeby jakoś tak nie kolidowało nam. To... A tu postawmy go. Pyk. I będziemy oczywiście wykorzystywać efekt haste albo speed, chociaż resistance też, e, też spoko. Zróbmy sobie może piramidę drugiego poziomu, chociaż nie, no to trzeba już troszkę pokopać. To wiecie co, w następnym odcinku ja wam pokażę, już w sensie zrobimy to, ja wam, ja wszystko przygotuję. Już do tego wykopię tutaj taką wielką dziurę i zrobimy jeszcze R G B, tak że będzie się fajnie zmieniało się kolorki. Mm, dobra, tak więc to by było już dzisiaj na tyle. Zapraszam was do subskrybowania, lajkowania i komentowania tego odcinka. A i w opisie macie link do marketu G dwa A z bardzo tanimi grami. I cześć!